Manchester United przed Chelsea Londyn i Borussią Dortmund. Tak wyglądała kolejność na podium turnieju halowej piłki nożnej, który w niedzielę dziewiętnastego stycznia rozegrano na parkiecie Kozienickiej Hali Sportowej. W imprezie zorganizowanej przez Akademię Piłkarską Nasze Nadzieje Kozienice wzięło udział sześć zespołów chłopców z rocznika dwa tysiące pierwszego i młodszych. Przed rozpoczęciem rywalizacji ambasador turnieju Jacek Kacprzak do każdego z nich dolosował nazwę drużyny z Ligi Mistrzów. I tak gospodarze grali jako Chelsea. Mazowia Tomaszów Mazowiecki to Manchester United. Piłkarze G K S-u Jedlińsk wcielili się w Borussię Dortmund. Pilica Białobrzegi grało jako Bayern Monachium. F C Barceloną był Legion Głowaczów. Zaś Nadstal Krzaki Czaplinkowskie to Królewscy z Madrytu. Rozgrywki toczone systemem każdy z każdym po dwanaście minut mecz przyniosły sporo bramek i mnóstwo emocji. Do ostatnich pojedynków ważyły się losy zwycięstwa. Prym wiodły zespoły z Kozienic i Tomaszowa Mazowieckiego. Ostatecznie wygrała Mazowia. Podopieczni Tomasza Barańskiego zgromadzili dwanaście na piętnaście możliwych punktów. Tyle samo oczek mieli gospodarze. Zespół Arkadiusza Mizery przegrał jednak bezpośrednie spotkanie zero do dwóch. W innych meczach Nasze Nadzieje wygrały po jeden zero z G K S-em Jedlińsk, Legionem Głowaczów i Pilicą Białobrzegi oraz trzy do dwóch z Nadstalem Krzaki Czaplinkowskie. Po dwie bramki w tych meczach zdobyli Dawid Bernaś i Maciej Karaś, a po jednym trafieniu zanotowali Mariusz Hamera i Mateusz Leszczyński.
Jestem zadowolony z dzisiejszego występu chłopców. Zajęliśmy ex aequo, mówię, drugie miejsce. Zespół Mazowii wyprzedził nas tylko bramkami. Turniej oceniam i grę moich podopiecznych na piątkę.
Kolejne miejsca przypadły G K S-owi Jedlińsk, Pilicy Białobrzegi, Nadstalowi oraz Legionowi Głowaczów. Rywalizacja młodych piłkarzy nie była tym razem jedynym punktem programu. Zaraz po ostatnich meczach wszyscy zgromadzeni na parkiecie i trybunach hali sportowej mogli bliżej zapoznać się z holenderskim systemem szkolenia piłkarzy. Kilkunastominutowy wykład na ten temat wygłosił Krzysztof Nowakowski z holenderskiej szkoły piłki nożnej Ajax Warszawa. Następnie z grupą kilkunastu wybranych zawodników przeprowadził pokazowy trening.
Holenderska filozofia, nauka w ogóle piłki nożnej opiera się na tym, żeby kontrolować piłkę. W czasie, w czasie gry jedenaście na jedenaście mamy dwudziestu dwóch zawodników na boisko, a tak na, na dobrą sprawę najważniejsza jest piłka. Tego się naucza dzieci od, od samego początku. Nauczamy to, co robimy, wszystko robimy z piłką. Koncentrujemy się na nauce techniki, aczkolwiek techniki robimy, to co robimy na treningu, robimy, robimy w czasie, w, w czasie gry. Nie, nie szukamy, nie wyciągamy rzeczy jakichś oderwanych w ogóle od kontekstu, od gry. Wszystko to, co, to, co jest w czasie, w czasie, w czasie meczu, tego trenujemy, tego nauczamy w czasie treningu.
Co ciekawe, właśnie na tym systemie opiera się szkolenie w zespołach, które zajęły dwa pierwsze miejsca w turnieju. Taką samą filozofię pracy z młodzieżą wyznaje między innymi trener Mizera.
Żeby grać w piłkę, no to trzeba mieć zawodników wyszkolonych technicznie. Jeśli e, będę miał zawodników wyszkolonych technicznie, to z tego się stworzy zespół i wtedy można myśleć e, o, o, o zwycięstwach, e, bo nie ma innej drogi. Najpierw budujemy jednostki, żeby potem zbudować zespół i osiągać wyznaczone cele.
Czekając na wręczenie pucharów i medali, młodzi piłkarze brali udział w konkursach indywidualnych. Żonglerkę zdominował zawodnik Mazowii, sto trzydzieści trzy podbicia. Strzały w poprzeczkę były domeną jednego z reprezentantów gospodarzy. Zaś konkurs rzutów karnych wygrał piłkarz Pilicy Białobrzegi. Wszyscy w nagrodę otrzymali piłki. Podczas ceremonii dekoracji zwycięzców, oprócz pucharów i medali dla pierwszych trzech drużyn, przyznano także pięć wyróżnień indywidualnych. Najlepszym bramkarzem trenerzy wybrali Jakuba Stankiewicza. Golkiper naszych nadziei w pięciu meczach skapitulował tylko cztery razy. M V P turnieju został Erwin Kołodziejczyk. Zawodnik Mazowii, strzelając dziewięć goli, wywalczył także tytuł Króla Strzelców. Co ciekawe, powtórzył tym samym osiągnięcie z grudniowego turnieju M K S Kozienice Cup, gdy również był najlepszym zawodnikiem i strzelcem imprezy. Pozostałe dwa wyróżnienia trafiły do gospodarzy. Ośmioletni Paweł Traczyk był najmłodszym zawodnikiem, zaś Mateusz Leszczyński odebrał z rąk Jacka Kacprzaka nagrodę ambasadora turnieju. Na zakończenie rozegrano mecz pokazowy. Obok uczestników turnieju wystąpili znani w regionie i nie tylko byli piłkarze: Jacek Kacprzak, Mirosław Siara, Tadeusz Łukiewicz, Paweł Potent i nadal grający Grzegorz Seremak. Spotkanie zakończone remisem trzy trzy dostarczyło mnóstwo frajdy dzieciom, a i ci starsi również dobrze się bawili.